Idę, chciałabym powiedzieć, idę ćwiczyć, ale byłoby to kłamstwo. Ogarniam się, jadę do solarium. I wiecie co, dużo też tu nowych ludzi jest, więc też pewnie dużo ludzi nie wie, o co chodzi. A z racji tego, że jeszcze naszej Moniki Róży temat mam, więc działam na dwa konta. Do tego jeszcze mój TikTok. Jak ktoś chce mi powiedzieć, nic w życiu nie robisz, to polecam chociaż w dziesięciu procentach zrobić codziennie tyle, czego ja robię. Z czego nawet dziesięć złotych wypłaty nie dostaję. Ale satysfakcja, którą dziś czuję oglądając program Stanowskiego, jest warty milion złotych. Mam takie uczucie, jakby ktoś mi przyszedł pod drzwi, postawił milion złotych. A dlaczego? Za chwilę ogarnę się i z samochodu wam się nagram. No dobra, jestem już w samochodzie, więc to będzie taka krótka historia dla tych, którzy nie wiedzą, co mnie łączy z szalonym, żebyście nie pomyśleli, że ja jestem takim typowym internetowym, wiecie, e, oglądającym wszystko i wszystkich i mnie wszyscy interesują i oglądam. Akurat w internecie mam parę swoich wrogów, którzy zniszczyli mi życie, próbowali przynajmniej to zrobić i jednym z nich jest pan Tomasz, jak to zwie siebie szalonym reporterem. Dużo osób wie, że wypromowałam tego nieudacznika ja na Instagramie, bo był nieudacznikiem z TikToka za czasów pandemii. Ja dzisiaj jestem osobą może mało udzielającą się na Instagramie, ale tutaj osoby znane nie dadzą mi oszukać, że kiedyś Nona to o mało ludziom z lodówki nie wyskakiwała i ono nie było wszędzie. I tak jak dzisiaj pan Stanowski e, zmienił swój sposób działania w internecie i zaczął e, też zwracać uwagę na ludzi, których oglądają nasze dzieci, czy też my sami, dorośli ludzie. Tak, takim sposobem zaistniałam ja w mediach społecznościowych i pokazywałam, jak to nasze internetowe gwiazdy nawijają nam makaron na uszy, kłamiąc, umoralniając, a sami, jak w przypadku słynnej naszej Klaudii Fedorczuk, która uchodziła w internecie za wzór prawdomówności, okazało, że jej zbiórki na dom dziecka są później wystawiane na O L X-a. I działając w taki sposób, dziś Stanowski dostaje oklaski. Ja kiedyś dostałam Hejt, że jestem hejterem bez własnego życia. Dziś Stanowski jest kotem, który wyjaśnił szalonego. I brawo, też uważam, że jest kotem. I uważam, że takich Stanowskich powinno być więcej. Ja niestety e, zostałam e, tak zmiażdżona przez ten sam tłum, e, który mi klaskał swojego czasu, tak jak dzisiaj ludzie klaszczą Stanowskiego, ale gdzie ja, gdzie Stanowski. Stanowski też był komentatorem sportowym, więc to jest człowiek, który już ma jakąś tam zbudowaną swoją markę. Ja tej marki nie miałam, ja byłam zwykłą dziewczyną, która po prostu wyłapywała kłamstwa influ i rozkładała je na czynniki pierwsze. Moja znajomość z szalonym reporterem zaczęła się tak, że owy nieudacznik, tiktoker, e, pan, który wręcz namawiał na szczepionki covidowe, zaczepił mnie na Instagramie za czasów, kiedy Nony Instagram liczył sobie sto trzydzieści pięć tysięcy osób. E, Nony Instagram był pokazywany w gazetach międzynarodowych. A to za sprawą tematu, której Nona poruszyła, czyli tak naprawdę śmierci Kasi Lenart. Zanim e, zajęłam się tematem śmierci Kasi Lenart, byłam osobą dość rozpoznawalną w polskich mediach społecznościowych, takich jak Instagram. Pan szalony reporter wtedy miał pięć tysięcy osób obserwujących na Instagramie i dostał ode mnie promkę tak zwaną. Jak się on cieszył, jak on się cieszył, jak on z tej jacuzzi z wakacji z żoną wychodził i próbował mnie przeobałamucić, żebyśmy się kiedyś spotkali. Mam te wiadomości, jak pan szalony będzie chciał, to mogę udostępnić. Chociaż szkoda mi jest jego żony. Ale pokazałabym, jak oddanym mężem był, próbując e, mnie, chyba chciał mi w naturze za promo zapłacić. Nie skorzystałam z jego pro, e, propozycji. Ale co się później stało? Dlaczego oto ten nieudacznik wchodzący mi w dupę w pewnym momencie odwrócił się o sto osiemdziesiąt stopni i znalazł się w Polsat News w programie o mnie, robiąc konkretny szpagat, i to nie męski, bo damski szpagat zrobił, na moją osobę, pomawiając mnie, kłamiąc, oszukując w telewizji publicznej, żeby zrobić sobie fame. Ponieważ wtedy Nona jako jedyna osoba, tak jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent influ z Instagrama, nie stanęła po stronie Ukrainy, wręcz przeciwnie. Próbowałam ludziom otworzyć oczy, że to nie jest tak, jak media nas karmią, a influ podobni do Goździalskiej, szalonego reportera, czy innych krzyczących Ukraina padnie, padnie i Polska, tu mówię o polskich influencerów, postanowili mnie zniszczyć.
Za reportażem Polsat News miała być pięć sak, trzy reportaże były o mnie. Stała pani Kinga Rusin, pani Monika Goździalska i pan szalony reporter, który również tam wystąpił. Postanowili e, zrobić ze mnie agenta Putina i naopowiadać, jako to jako bym ja rzekomo chciała nasłać czeczeńską ma- mafię na biednego Tomasza, a Tomasz tak chce pomóc Ukrainie. Wiecie, dlaczego to zrobiłem? Bo zdobyłam informację, że ta rzekoma pomoc to jest nic innego jak zarobek. Panie i panowie zobaczyli, że na wojnie tej nie tylko można fame sobie nabić, a też kupę kasy zarobić. I zarobił pan Tomasz. Na co mam dowody? I bardzo chętnie się podzielę tymi dowodami. Wiecie, dlaczego milczałam? Bo ten hejt, który się na mnie zwalił dwa lata temu ponad, ten ohydny hejt, który oglądał mój piętnastoletni syn w telewizji, jak kobietę, która mieszka w Polsce od osiemnastu lat, jest matką Polaka, nigdy, nigdy w życiu nic złego nie robił w kierunku polskiego narodu, nigdy nie był karany, chociaż za mandat. Zrobili ze mnie przestępczynię, agenta Putina, bo nie nałożyłam narracji Ukrainy i nie dałam sobie flagi Ukrainy. I powiem wam więcej. W grupie w porozumieniu postanowili mnie wsadzić do więzienia. I prawie by im się udało. Bo prokurator w Opolu postanowił mi przestawić zarzut na działanie na szkodę państwa ukraińskiego i groziło mi trzy lata siedzenia. Dzięki panu Tomaszowi, Monice Goździalskiej, Kindze Rusin. Szukali na mnie haków, nie znaleźli. I znaleźli pana Dawida Murawca. Chłopaka, którego w wiadomościach prywatnych nagrałam się, że mu coś wsadzę gdzieś tam w chwilach nerwów. I ten materiał udostępnili na Polsacie. Dawida przekonali do wystąpienia w Polsacie i zrobili ze mnie rzetelni dziennikarze, pan Jacek Smaruj. Mam nadzieję, że panu dobrze smarowali w tylne części ciała za ten reportaż. Do dzisiaj Polsat nie odniósł się do maila mojego mecenasa. Tacy byliście rzetelni, że zadzwoniliście do mnie, wyłączyliście telefon i nie daliście mi się wypowiadać. I w tym reportażu pan Tomasz cieszył się, skakał, a ja zbierałam informacje na jego temat. To, co przedstawił Stanowski u siebie w reportażu YouTube'owskim, to jest jakieś pięćdziesiąt procent. Pan Tomek ma za uszami więcej rzeczy. I jego przestępcza działalność nie była w latach dziewięćdziesiątych, jest do dzisiaj. Powiem wam więcej.
Budda. Temat Buddy tam był poruszany. Ten szantażysta Buddy, zanim tam poszedł do szalonego na wywiad, był w kontakcie ze mną. A z racji tego, że jestem znana z tego, że ja nagrywam rozmowy z nieznanymi osobami, w tych czasach pomówić kogoś, wpakować w problemy jest o tako. Dlatego ja zawsze jestem ostrożna, jeżeli dzwonią do mnie dziwni ludzie. Ten pan mi zaproponował, żebym wzięła się za jakiegoś pana z Gliwic i za Buddę. I ja tam wyczułam, że już tu będą szantaże, pieniądze i takie rzeczy. Powiedziałam, że się takich tematów nie dotykam. I radzę mu Buddy nie dotykać, bo Budda to nie jest osoba, która by łasił się za parę groszy. I nie wierzę w tą wersję, że Budda tam jest mieszany. Na pewno wiele osób pamięta, że zaraz po tym, jak policja w Warszawie aresztowała tego szantażystę Buddy, na TikToku był mój live, o którym powiedziałam, że oczy powinny być nakierowane na szalonego reportera. Bo na ten idealny plan na pewno nie wpadł ten naiwny chłopiec, który zasiadł u pana dziennikarza reportera. I żeby było śmieszniej, <laughs> panem mecenasem tego szantażysty miał, miał zostać mój partner. Ale w ostatniej chwili zrezygnowali. I wiecie dlaczego? Bo pewnie Tomasz Szalony się dowiedział. Więc e, słuchajcie, mam nadzieję, że Stanowski nagra następną część. Dodam swoją cegiełkę od siebie. A jak moje dziewczyny znajdą materiały e, sprzed dwóch lat, jak Tomasz mnie pomawiał, jak nazywał mnie kryminalistką. Kryminalistką jest osoba, która trzydzieści cztery lata nie popełniła żadnego przestępstwa i dostała wyrok za słowa prace społeczne. Tomaszu, słuchając o twoich odkurzaczach Zelmer, oszustwach na własną matkę i kobietę, to powiem ci tak. Przy takim przestępstwie konkretnym to ja muszę się wiele od ciebie nauczyć, jak to jest <laughs> przestępstwa popełnić. Tomek, zrób warsztaty. Jak zajebać odkurzacz? Albo jak na bezdomnego wziąć kredyt, Tomek.
A jeszcze bym zapomniała dodać. Jak on to mówił? Kurde, jak on to mówił? Jak on to mówił? Przypomnijcie mi. Jak mówił Tomasz? Ja na współpracę nie poszedłem. Tomek, bo w latach, kiedy cię złapali, nie było sześćdziesiątek. Ale z tych listów, co tam pisałeś, przecież dałeś informację na nie temat, nie temat butów. Nie wiem, jak to, to się, Tomek, nazywa, ale to się nazywa, że rozprułeś się jak stare ukraińskie prześcieradło. Nie tylko na kolegów, ale też na własną matkę i swoją własną kobietę. Na miejscu twojej żony złożyłabym pozew, bo bycie twoją żoną to jest naprawdę wstyd i hańba. Takiej twórczości w tych listach, takiej chęci wsparcia organów ścigania. Ja nigdy nie widziałam. Tomek, sześćdziesiątki przy tobie. <laughs> To są trzydziestki. Chłopie, ty powinieneś być królem sześćdziesiąt razy dwa. Tfu na ciebie. I jeszcze tutaj bym mm, zwróciła jeszcze uwagę, słuchajcie, jeżeli lubicie pisać do pana Stanowskiego, żeby się zajął tematami, proponuję wam temat pani Aliny Nowak. Alina Nowak to jest funfelka szalonego. E, tam są waty, sraty, taty. Niech pan Stanowski prześwietli panią Alinę Nowak. Ciekawa, ciekawa persona do prześwietlenia. Z tego, co chodzą słuchy, to już ją prześwietlają inne służby. Ale może Stanowski zrobi to szybciej. Jeżeli chcecie wiedzieć, skąd pani Alina ma pieniądze na te Louis Vuittonki, bo z tego, co Stanowski powiedział, to ten szalony też pieniędzy nie ma. Alina też jest bankrutem. Do dzisiaj nie zapłaciła. Do dzisiaj nie zapłaciła pięciu tysięcy złotych grzywny, które przegrała w sądzie i nie, nie wykonała kary sądu. Ale milionerka gra. Więc jak pan Stanowski już tak bierze się za tych naszych słynnych influencerów, może też będziecie chcieli wiedzieć, skąd Alina ma pieniądze.
Chociaż ja wam obiecałam, że ja wam powiem. Ale u mnie to trochę jeszcze potrwa. Może Stanowski szybciej. A Łyna to jest koleżanka szalonego. Psia psi są. I jeszcze zapomniałabym e, na Dagmarę, tej z Królowych Życia, ogromny hejt się wlał. Boże, jak ona mogła być taka, taka i taka. A jeżeli po tym programie Stanowskiego Szalony będzie dalej miał swoich fanów, to znaczy, że ludzka hipokryzja nie zna granic. Bo ludzie promują takich ludzi, dają im zarabiać ogromne pieniądze, a później mają pretensje do telewizji. Bo jeżeli dzisiaj Szalony jest znaną osobą, to nie dzięki dziennikarzom, tylko ludziom, którzy z niego zrobili bohatera narodu ukraińskiego. I jeszcze chciałabym, mam nadzieję, że w tej zbiórce, która organizowała pani Kinga Szostak, którą zresztą bardzo lubię, bo robi dobrą robotę, mam nadzieję, że jeżeli jakikolwiek był wałek ze strony Szalonego i jego rodziny na temat tej zbiórki, na odbudowanie spalonego domu, to mam nadzieję, że pani Kinga Szostak o tym powie i nie będzie kryć takiej osoby. Bo wielu ludzi o szalonym nie mówi, ponieważ każdy ma coś za uszami i się boi. O szalonym mówią ludzie, którzy nie mają nic za uszami. O czym przekonaliśmy się w programie Stanowskiego. Zajebisty gość. A tymczasem idę do solarium, wracam i na drugim koncie lecimy z tematem Moniki. Ja to nie mam co w życiu robić, powiem wam. Nudzi mi się niesamowicie. Ale dzisiaj mam tak dobry humor. Słuchajcie, mściwa nie jestem, ale uważam, że karma istnieje i z każdym zrobi swoją robotę. Szalony jest już trzecią osobą, która mnie skrzywdziła i dostała swoją karmę. Myślę, że w jego przypadku to jeszcze nie koniec. Jeszcze dwie osoby zostały.
Znalazłam, moi drodzy, filmik, to znaczy nie ja, tylko moje dziewczyny. Więc udostępniam wam filmik, gdzie szalony aż kisiel chyba w dupie miał, jak mówił o mnie. Bo jakby nie ja, pan Stanowski tam zapomniał dodać, że zanim trafił do Radia Z, to był na Polsacie w moim programie. Jakby nie ja, to nikt by nie wiedział, kim jest szalony. Więc zapraszam do oglądania pajaca, a te osoby, które tak hejtowaliście mnie, powiedzcie, kogo oglądacie, kogo wspieracie. Powiem wam, kim jesteście. Mam nadzieję, że na matkę odkurzaczów nie bierzecie.
Raczej nie powtarza się słabych programów, tylko takich, które miały odzew i zainteresowanie. W tej chwili leci na Polsat News. A nie, żeby podsumować tak, bo mi się nie chce o tym gadać, ja robię, a nie gadam. Ja przy tym pierwszym programie i tak dalej, że to cały czas to rozgrywaliśmy, to jest partia szachów. Ona uważa, że to jest, ona nakrzyczy, nakrzyczy i już. Nie, no to ktoś metodycznie robi to krok po kroku. Także to wszystko ma jakieś tam swoje, ale nie chcę mi się o tym gadać, tylko chciałbym podziękować bardzo e, pani i jej całej grupie, bo mi tak wyjebały zasięgi, że chuj. No TikTok to mi tam rośnie z tysiąc dziennie zawsze, ale Instagram to kurwa stówka na dwa, trzy dni, a wczoraj mi tysiąc dopierdoliło w jeden dzień. Także dziękuję bardzo. Zresztą to już drugi raz, bo powiem państwu, że Nona kiedyś tak się, tak się o niej dowiedziałem, nagle mi zaczęło przychodzić, jeszcze miałem malutkie konto, ze dwieście im przybyło. Wszedłem do tych ludzi, co obserwuję, obserwuję, mówię, skąd to? Nona cię poleciła, bo jak Nona coś mówi, że super, ja zawsze mówiła, że jestem jej bratem, że straszyła mną ludzi i w ogóle. I co? I nagle teraz mówisz, się
I ten debil gadał, że ja mówiłam, że on jest moim bratem. Każdy, kto mnie zna, wie, że słowo przyjaciel i brat w moim mówieniu to znaczy, że to są ludzie, którzy są ze mną do końca moich dni. Mam braci i rodzonych, i nierodzonych. A ty, szalony, byłeś i jesteś zwykłym petem, który w zamian podziękowań, mówię ci, z wakacji z jacuzzi z żoną wychodziłeś i się nagrywałeś, że się kiedyś musimy spotkać, żebyś mi podziękował. Nie wiem, jak chciałeś mi podziękować, ale ja dzyndzla w śmietniku nie znalazłam, żebyś mi ty tam dziękował. A bratem, konfidencie, ty moim nie możesz być. I jeszcze nim ludzi straszyłam. On już nie wie, co mówi. Na Polsacie mówił, że on do prokuratury nie poszedł, ale ja go straszyłam Czeczenami. Ale w telewizji publicznej zrobił szpagat. To już nie wiem.
Kim ty byś musiał być szalony, żeby tobą, kurwa, ludzi straszyć? Tobą to nawet babcię klozetową się nie da wystraszyć, bo się na ciebie jak patrzy, to chce ci się żubrówkę kupić, alkoholiku bez perspektyw. Żaden szanujący człowiek ciebie nigdy bratem cię nie nazwie, tym bardziej tobą ludzi nie będzie straszyć. Prędzej chyba Kaczyńskiego kotem bym straszyła <laughs> niż tobą. I się cymbał jarał, że Polsat miał odzew i zainteresowanie. No bo mówili o mnie, szalony. O mnie jak mówią, jest odzew i zainteresowanie. O tobie jak mówią, <laughs> jest kupa śmiechu i odruchy wymiotne i chęci pójścia do toalety. Więc e, bardzo się cieszę, że wystąpiłeś w programie o mnie Polsat News, który poświęcił mi trzy programy po dwadzieścia minut i dał szansę takim nieudacznikom w telewizji grać bohaterów ukraińskich. A teraz chętnie zobaczę, jak cię rozliczają z tych darów, które na Ukrainie sprzedawałeś ze swoimi kolegami Ukraińcami. O tym też Stanowski dostanie dowody, jak będzie chciał kontynuować twój temat. A teraz kończę, moi drodzy, wysiadam, idę się ogarnąć i Moniki sprawę zaczynamy na drugim koncie.
Չես տենա, բա ինչ։ Իմ քոնն ես անում։
Tak siedzę i tak się zastanawiam, czy imię Tomasz to nie jest jakieś pachowe. Tomasz Czynsz, Tomasz Zelmer. Ciekawe, który będzie następny.
Tomek, ty to byłeś gangus. Ty to byłeś gangus. Książeczka wojskowa przerobiona ze zdolny na niezdolny. No ja pierdolę. Naprawdę jesteś niezdolny, ale nie chodzi o służbę wojskową. Jesteś po prostu niezdolny. Jesteś absolutnie niezdolny. Człowieku, tobie się nie udało na słupa wyłudzić, wyłudzić kredytu na odkurzacz marki Zelmer. Przecież gdybyś po, <laughs> gdybyś po prostu wszedł do sklepu i wziął ten odkurzacz pod pachę i z nim wyszedł, dostałbyś mniejszy wyrok, mniejsze zarzuty niż za to, co ty zrobiłeś. No naprawdę, już lepiej było wejść i ukraść i wyjść. Kominiarkę pożyczyć.